Witajcie, dwudziestego siódmego stycznia, rocznica wyzwolenia Auschwitz i Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu. Ja, ja chyba jestem czasem czepialski, nie tylko wobec innych, wobec siebie też. Jak już wymyśliłem tytuł tego komentarza, to potem wydał mi się on trochę podejrzany. Moi przyjaciele Żydzi. Nic złego w przyjaźni, w Żydach, ale ze strony takie czasem natrętne deklarowanie uczuć bywa podejrzane. Co drugi antysemita mówi, ja znam jednego Żyda i to porządny gość, nic przeciwko niemu nie mam, ale ci pozostali. Co drugi homofob mówi, znam dwóch gejów i są całkiem okej, więc to jest jedna uwaga wobec samego siebie. Druga, yy, rocznica wyzwolenia Auschwitz, Dzień Pamięci Ofiar Holokaustu, to może yy, rzeczywiście dobry moment na wygłaszanie takich deklaracji i komentarzy, ale przecież mógłby, mógł, mogłoby tych dni odpowiednich całkiem być więcej. Może szesnastego listopada, dzień zamknięcia warszawskiego getta, może dwudziestego lipca, rocznica początku Gross Aktion Warschau, czyli niemieckiej akcji pacyfikacyjnej w getcie i wysyłania setek tysięcy Żydów do komór gazowych Treblinki. Może dziesiątego lipca, rocznica katastrofy, tragedii w Jedwabnem. Może dziewiętnastego kwietnia, rocznica wybuchu powstania w getcie, ale może, a może i ósmego marca, rocznica antysemickiej hecy, którą komuniści zgotowali Żydom, którzy jakimś cudem przeżyli w Polsce Holokaust. Ale dwudziestego siódmego stycznia wydaje mi się datą do, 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 dobrą, choćby ze względu na symboliczny charakter, który ma nazwa Auschwitz dla antysemizmu, antysemityzmu i Holokaustu. Ta moja droga do filosemityzmu była dość długa. Ja bym powiedział nawet, że zawstydzająco, a może kompromitująco długa, biorąc pod uwagę, że moje pierwsze własne mieszkan- mieszkanie, kawalerka dziewiętnaście metrów kwadratowych, mieściła się na ulicy Nowolipki czternaście, sto metrów od kościoła świętego Augustyna. Jak patrzycie na zdjęcia powojennej Warszawy, widać morze ru-, ru-, ruin i po dro-, po środku stoi kościół. Jak przetrwał? Otóż na wieży kościoła było gniazdo C K M-ów, więc Niemcy to miejsce akurat oszczędzili. Ale mówię, Nowolipki czternaście. Ten mój świat pierwszego mieszkania, pi-, początku dorosłego życia, to właśnie są Nowolipki, Nalewki, Zamenhofa, Smocza, Chłodna, Dzielna, Karmelicka, Stawki. To wszystko są okolice, okolice, wszystko jest rzut beretem. Ale paradoksalnie droga do filosemityzmu y, y, zawiodła mnie przez byłe warszawskie getto, w którym mieszkałem, nie do końca mając świadomość jego historii, ale przez Jerozolimę i Tel Awiw. W maju dziewięćdziesiątego trzeciego roku do wieczornych wiadomości, które były nadawane chyba około dwudziestej trzeciej, zaprosiłem gościa, to był ówczesny ambasador yy, Izraela Miron Gordon, dziś już nieżyjący, i po rozmowie z ambasadorem mówię: panie ambasadorze, czy byłaby szansa yy, yy, na przeprowadzenie wywiadu z waszym premierem Icchakiem Rabinem? Na co Gordon mówi: wie pan co, premier Rabin był pod wielkim wrażeniem uroczystości z okazji rocznicy powstania w getcie, które były miesiąc temu, więc atmosfera wydaje się sprzyjająca, spróbuję. I otóż moje zdziwienie, po dwóch dniach telefon z ambasady Izraela i z dokładną datą trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie dwunastej w siedzibie Ministerstwa Obrony Izraela w Tel Awiwie ma pan wywiad z Icchakiem Rabinem w Ministerstwie Obrony, bo Rabin był i premierem, i ministrem obrony. Niezwykłe dla mnie było, że ten kalendarz premiera wypełnia się z takim wyprzedzeniem, ale rzeczywiście słowo było dotrzymane. W samo południe trzydziestego pierwszego sierpnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku rozpocząłem swój pierwszy duży wy-, wywiad ze światowym zagranicznym przywódcą. Stremowany byłem strasznie, ale, ale mówię, wszystko poniekąd przez przypadek. Wtedy w czasie tego pobytu w Izraelu, mojego pierwszego, pierwszego z wielu, Spotkałem wielu Żydów mówiących po polsku, emigrantów marcowych i nie tylko. Mówili o Polsce z wyrzutą, ale też ewidentnie z miłością. To była ich druga ojczyzna w sensie chronologicznym pierwsza ojczyzna, a tak naprawdę miałem wrażenie, że w sensie kardiologiczno-sercowym pierwsza, że tak naprawdę Polska była ich domem. Nawet jeśli tym, tym domem drugim stała się, stał się Izrael. I dopiero po powrocie wtedy z Izraela, z Jerozolimy, zacząłem odkrywać naszą Jerozolimę, Warszawa, przed wojną drugi co do wielkości ośrodek miejski skupiający Żydów po Nowym Jorku. Nie wszyscy wiedzą, nawet, nawet tu w Warszawie, że przed wojną trzysta sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców Warszawy to byli Żydzi. trzysta sześćdziesiąt tysięcy to, to dzisiaj byłaby Ochota Mokotów i Śródmieście. I że nie była tutaj Warszawa wyjątkiem. Białos, Białos, Białystok, nazywany Jerozolimą Północy, miał ponad czterdzieści procent ludności żydowskiej. W miejscowościach na Mazowszu typu Góra Kalwaria, Otwock, Grodzisk Mazowiecki to było czasem sześćdziesiąt, nawet do siedemdziesięciu procent, więc te polskie miasta w jakimś sensie były także miastami żydowskimi. Gdy wracałem do Izraela, to jak każdy turysta, chrześcijanin, szczególnie z Polski, oczywiście jechałem czy do Nazaretu, czy odwiedzałem grób Chrystusa, ale nie będę ukrywał, że w Izraelu najbardziej mnie zawsze interesowała historia, historia Żydów, historia Izraela. A gdy już, ale już gdy, gdy wróciłem tutaj, to, to zacząłem szukać tych śladów żydowskich, śladów miejsc, echo, echo słów. Nawiasem mówiąc, warto powiedzieć, że to echo słów niełatwo, nie trudno odnaleźć, nie, nie, nie trudno usłyszeć. Wystarczy otworzyć uszy, bo nadstawić uszy, bo w języku polskim na co dzień, na co dzień bezwiednie używamy słów z jidysz, które kiedyś tu rozbrzmiewało i rozbrzmiewały i, że tak powiem, i w polskiej, i w żydowskiej Warszawie. Belfer, Bachor, Hachmęcic, Sitwa, Git, Rejwach, Ksywka, Fanaberia, Łapserdak. To są wszystkie słowa, wszystko słowa z jidysz. Tych śladów Daw, daw, dawnej Warszawy, żydowskiej Warszawy jest wiele. Jeden nawet się jakimś cudem zachował. Na ulicy Chłodnej dwadzieścia, kamienica pod zegarem, w której mieszkał Adam Czerniaków, szef Rady Żydowskiej w getcie. To jest jakieś dwieście metrów od tej słynnej kładki łączącej dużo getto z małym gettem. Umschlagplatz, z którego odjeżdżały yy, pociągi i wagony bydle, bydlęce, bydlęce do yy, Treblinki. Budynek sądów, przez który przebiegała granica getta, przez który wydostawane było te dzieci. Przekazywane były dzieci, którym pomagało, pomagała przejść na stronę aryjską, tak się mówiło, Irena Sendlerowa. Sierociniec na Siennej, gdzie ze swoimi dziećmi mieszkał Janusz Korczak. Miejsce, gdzie dzisiaj jest tak zwany błękitny wieżowiec na placu bankowym, a gdzie przed wojną była wielka synagoga na ulicy Tłomackie, którą z satysfakcją wysadził w maju czterdziestego trzeciego kat getta Jurgen Strop. Przeka- przekręcił ten, tę taką rączkę od zapalnika bomby. Zapalniki już były roz-, rozstawione w całym budynku. Przekręcił to, nastąpiła eksplozja i Strop z wielką satysfakcją powiedział zebranym, że właśnie zakończyła się historia siedmiuset lat żydostwa w Polsce. Nie do końca się skończyło, ale czego, czego nie zrobili naziści, to pomogli potem zrobić komuniści. Więc y, y, po, przez lata odkrywałem świat, który zniknął i naród, który zamordowano. Y, mając przy okazji świętą świadomość, dojmującą świadomość życia na, na wielkim monstrualnym cmentarzu. Właśnie siedemset tysięcy lat, siedemset tysiąc według niektórych lat wspólnego życia, wspólnej historii. Oddychaliśmy tym samym powietrzem, żyliśmy w tych samych miejscach, mijaliśmy się każdego dnia, więc to wydaje mi się, że sam ten najprostszy, oczywisty fakt powinien wywoływać po naszej stronie potrzebę pielęgnowania pamięci o braciach i siostry, siostrach, którzy tu z nami mieszkali.
Z nami mieszkali, z nami żyli, z nami ginęli. Ginęli w insurekcji kościuszkowskiej, w powstaniach, w pierwszej wojnie, w drugiej wojnie, w bitwach od Narwiku pod Tobruk, ginęli w bitwie o Anglię, ginęli z armią Andersa, ginęli także w Powstaniu Warszawskim. Nie ma historii Polski i to jest według mnie pewne, ta, ta świadomość rudymentalna, którą trzeba mieć, o, o czym nie można zapominać w żadnym momencie. Nie ma historii Polski bez Żydów. Nie ma polskiej kultury bez Żydów. Bez Żydów polska kultura byłaby uboższa, niepełna, nieprawdziwa i okaleczona. Te ślady żydowskiej obecności, choćby w Warszawie, są niezliczone. Otóż siedzi, siedzę tutaj w mieszkaniu, w którym mieszkał w kamienicy Alfreda Binzera, tak się nazywał jegomość, który elektroli-, zamieniał instalacje gazowe na elektryczne w Warszawie, doprowadzał prąd do budynków publicznych, do kościołów, do urzędów, na czym się dorobił. Niemcy go stąd wygonili. Po wojnie chciał tu, ponieważ kamienica znajdowała się w dzielnicy niemieckiej, mieszkali tu oficerowie S S i Gestapo. Po wojnie chciał to mieszkanie, to miejsce, mieszkał na dwóch piętrach z rodziną, odzyskać. Komuniści się na to nie zg-, nie zgodzili, tym bardziej, że kamienica już była zamieszkana tym razem przez oficerów radzieckich, plus oficerów radzieckich, który, którzy tu za yy, o rzut beretem urzędowali w Ministerstwie Obrony i de facto nim kierowali. Ale kamienicę temu, mówię o, a propos śladów żydowskich, y, architektem był Franciszek Lilpop, zna-, znany y, przedwojenny architekt. Bo wspomniałem o kulturze. No właśnie, czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić polską liter-, literaturę bez Mickiewicza, Baczyńskiego, Tuwima, Słonimskiego, Leśmiana, Brzechwy i Schulza? No można sobie wyobrazić, ale po co? Są oni zupełnie immanentną częścią tej naszej literatury, niezbędną. A polska muzyka bez Henryka Wieniawskiego i, i wielkiego Artera, Artura Rubinsteina, a polska nauka przy, bez Hirschfelda i Zamenhofa, polskie malarstwo bez, bez Tamary Łempickiej, polska poetia, poezja śpiewana przez Jacka Kaczmarka, Kaczmarskiego, który mieszkał trzysta metrów stąd na Boya Żeleńskiego, Polski sport bez jego królowej Irenki, Ireny Kirschenstein-Szewińskiej. Polski film bez Aleksandra Forda, Feliksa Falki, Falka i Agnieszki Holland. Polskie życie humanistyczne bez Adama Michnika, Aleksandra Smolara czy tak Jana Tomasza Grossa. Dlatego w tym momencie, miejscu chciałbym podkreślić według mnie fantastyczną robotę, którą wykrywa, wykonują polscy badacze, jak ja, Holokaustu, jak Jan Grabowski czy Barbara Engelking. To jest od, odtwarzanie świata, który był, i zdarzeń, które miały miejsce, które mówiliśmy, musimy poznać, bo są częścią prawdy A, B, powinny nas skłaniać do refleksji i na tym, co było, na tym, co jest, na tym, co jest i na tym, co być może. Niektórzy mówią, że oskarżają, tak zwani dyżurni patrioci nasi, oskarżają Grabowskiego czy profesor Engelking że o to, że oni te, te badania to są pseudobadania i to jest działalność antypolska. Czyli zupełnie się z tym, fundamentalnie się z tym nie zgadzam. Uważam, że to jest yy, yy, z gruntu działalność propolska. Z win trzeba się rozliczać, fakty trzeba poznać, szczególnie z win, jeśli winą jest bratobójstwo czy pomoc oprawcom w bratobójstwie i w siostrobójstwie. Nikt z Niemców nie zdejmie odpowiedzialności za Holokaust, zamordowanie Żydów, choć dzisiaj niektórzy jak Elon Musk, to swoją drogą niesamowite goście, rok temu odwiedza Auschwitz, a dzisiaj doradza Niemcom z A F D, żeby nie zagłębiali, nie zagłębiali się za bardzo w winy swoich przodków. Oczywiście idiotyzmem byłoby obarczanie współczesnych Niemców odpowiedzialnością za zbrodnie swoich przodków, ale wydaje mi się, że zbrodnia była tak potworna, tak niezwykłe, niezwykła na skalę losów całej ludzkości, że to zobowiązanie do pamięci i do wstydu po stronie Niemców musi być po, po wieczne czasy. A propos badaczy Holokaustu polskich, więc mówię, nikt nie zdejmuje z Niemców ich windy, ale my musimy zmierzyć się ze swoimi, tak jak Francja musiała się zmierzyć z dziedzictwem Vichy i Drancy, z którego Żydów pociągami przekazywano do Auschwitz, tak my musimy się zmierzyć z dziedzictwem szmalcowników z, z dziedzictwem Jedwabnego czy dziedzictwem te, tego refrenu z, czy warszawskiego z czasów powstania w getcie, pełnego swoistego schadenfreude, Żydki smażą się w getcie. To niestety nie jest zmyślone, to niestety byłyby fakt. Mamy dość odwa- uważam, że dzielny naród, a chcemy myśleć o sobie, że jesteśmy dzielnym narodem, ma dość siły, dość odwagi, żeby wypinać pierś po ordery, ordery, ale też zmierzyć się z faktami, historiami wstydliwymi, czasem ze wstydu w pokorze po prostu schylić głowę. To wszystko, co teraz, to jest dość specyficzny moment, obchody wyzwolenia Auschwitz, ponieważ jest to A, okrągła rocznica, B, przypada półtora roku po największej zbrodni na Izraelczykach, na Żydach od czasów Holokaustu, przy, która przy okazji wywołała falę paradoksalnie antysemityzmu na, na świecie. Czyli mówię oczywiście o siódmego października dwudziestego trzeciego roku, zamordowanie przez terrorystów bestie z Hamasu tysiąc trzysta do tysiąca czterystu Izraelczyków. Niektórzy z nich o ponad czterysta dni spędzili w niewoli, właśnie są uwalniani. Więc mówię o tej, o tej fali antysemityzmu. Antysemityzmu, który przebiera się czasem z antykolonializm, co jest absurdem. Zarzucanie Żydom zamieszkującym ziemię, które zamieszkiwali przez tysiące lat, jest antykolonizm, kolonializmu, jest trochę tak, jakby Indianom w Ameryce i w Kanadzie zarzucać kolonializm. A antysyjonizm to z całym szacunkiem towarzysze z P Z P R, jak zaczynali nagonkę antysemicką, to też mówili, że to nie jest żaden antysemityzm, tylko antysyjonizm. Też nie jestem wielkim fanem premiera Netanyahu, choćby dlatego, że do praworządności ma stosunek dość podobny do pana Kaczyńskiego, ale uważam, że werdykt tego Międzynarodowego Trybunału Karnego, który de facto każe go ścigać listem gończym, jest kompletnym absurdem. Zbrodnią jest to, że w imieniu swojego państwa i narodu szuka odpowiedzialnych, czy próbuje ukarać odpowiedzialnych za zbrodnie na, na własnym narodzie. Jeśli Netanyahu jest zbrodniarzem, to pytam się, czy nie są zbrodniarzami Churchill i Roosevelt, którzy zgadzali się na bombardowanie w czasie wojny niemieckich miast, też ginęli cywile. Truman, Hiroshima i Nagasaki, czy, Bu, czy, Bu, czy Bush, który, który zainicjował wojnę w Iraku i także bombardowanie Bagdadu. Sir Douglas Murray, wybitny komentator brytyjski, zwraca uwagę a propos tego antysemityzmu, że ci obrońcy muzułmanów nie bronią muzułmanów, zabija, nie bronili muzułmanów zabijanych w Sudanie, muzułmanów zabijanych przez reżim Asada, czy, czy, nie, czy muzułmanów w Iranie zabijanych przez ajatollahów. Skupiają się na, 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 tylko na, na, na ludności w Gazie, bo interesuje ich, interesują ich te elementy, te fragmenty historii światowej, polityki, gdzie winę można przepis, przypisać Żydom. Słyszymy to hasło from the river to the sea, Palestine will be free, czyli, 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 czyli co to znaczy w praktyce to hasło? Od, od Jordanu do morza będzie Palestyna, czyli gdzie będzie Izrael? Czyli Izrael, czyli Żydów zabijemy, zepchniemy ich do morza. Jest to w gruncie rzeczy hasło wzywające do ludobójstwa i do nowego Holokaustu. I ma rację, ma rację oczywiście Netanyahu, gdy mówi, że Hamas to są współcześni naziści. Więc dzisiaj w tę osiemdziesiątą rocznicę yy, yy, wyzwolenia Auschwitz yy, chyba wiem, tematem bardziej wiodącym w Izraelu niż te obchody jest los yy, zakładników albo uwolnionych przez Hamas, albo zamordowanych przez Hamas, albo tych, którzy wciąż czekają na uwolnienie. Przy okazji warto zwrócić uwagę, że Hamas wypuszcza niewinnych cywilów, których wyciągał z domu w piżamach, zamiast w zamian za to Izrael uwalnia morderców i, i terrorystów. No to jest dość specyficzny moralny, moralny dylemat. Żeby uwolnić swoją, żeby uwolnili twoją córkę, musisz uwolnić tych, którzy próbowali zabić twoją matkę. Tak to w praktyce wygląda. Więc mówię o tych zakładnikach. Każdy Izraelczyk wie, kim był Hersz Polin Goldberg, zamordowany przez Hamas, gdy już był zakładnikiem.
kim była Eder, Eden Jerushalmi, piękna dziewczyna, która, która, która schudła do trzydziestu kilo, kilogramów po tym pobycie w sanatorium, cudzysłów, brzydkie słowo, w sanatorium Hamasu. Każdy wie, kim jest Doron, Romni i Emily, trzy dziewczyny uwolnione, uwolnione przez Hamas łaskawie, w cudzysłowie, w zeszły weekend. Jedna z nich bez dwóch środkowych palców, co jest symbolem już wytrwałości i zakładników, i ich rodzin, i państwa Izrael, które od ponad roku robię wszystkie, żeby ich uwolnić. Więc historia trwa, nigdy się koniec historii przedwcześnie ogłoszony był ogłoszony przedwcześnie. Historia trwa, antysemityzm niestety trwa, ale z drugiej strony ten naród Izraela pokazał w ostatnich kilkudziesięciu latach zupełnie nieprawdopodobną siłę. Według mnie były trzy narody, które, które w takim specyficznym pokerze z historią odwróciły kartę, kartę historii. Niemcy, którzy z, z narodu wywołującego straszliwe wojny stali się narodem pacyfistów, może aż za bardzo. Teraz Trump i inni muszą ich poganiać, żeby jednak skłaniać, żeby zwiększyli wydatki na, na, na armię. Polacy obśmiewani, wyszydzani przez lata za polnische Wirtschaft, za to, że jesteśmy bałaganiarzami, pijakami, że nic nie jesteśmy w stanie, niczego nie jesteśmy w stanie zrobić porządnie, że jak mówił Churchill, można coś zrobić dla Polaków, ale z Polakami nigdy. I trzeci naród właśnie Izraelczycy, którzy po, po tysiącach lat bycia przeganianymi, prześladowanymi, mordowana, mordowanymi, powiedzieli sobie dość czystek etnicznych, dość komór gazowych, dość pogromów. Ktokolwiek podniesie rękę na nasze państwo, które jest gwarantem bezpieczeństwa naszego narodu, ktokolwiek podniesie rękę na naszych obywateli, zapłaci za to słoną cenę. To jest dziedzictwo Holokaustu, lekcja, którą Izraelczycy, Żydzi wyciągnęli z tamtej katastrofy i dzisiaj po tych osiemdziesięciu latach, gdy dzieciaki pokazywały na słynnych zdjęciach z kroniki filmowej swoje numery na, na przedramieniu, przedramionach, w tym nasz słynny fotograf mieszkający w, Now-, w Nowym Jorku Ryszard Horowitz, To dzisiaj, mimo tych kolejnych dramatycznych, nowych, tragicznych doświadczeń, Żydzi mogą, mogą powiedzieć: Am Israel Chai, naród Izraela żyje. Z przykrością stwierdzam, że niestety nie żyje ten naród izraelski, żydowski już na ulicach Warszawy, na Nowolipkach, na Nowolipiu, ale jak mówię, jesteśmy naszym siostrom i braciom winni pamięć i pielęgnowanie ich obecności tutaj w naszej historii i w naszym życiu. Wszystkiego dobrego w tym ważnym według mnie dniu, nie tylko dla Żydów.